Hej kochane, w dzisiejszym filmie przyszedł czas na mały haul. Może nie taki mały, bo mam troszeczkę ciuszków, które chciałabym Wam pokazać, bo zrobiłam sobie ostatnio trochę takich zakupów, powiedzmy, promocyjnych i nie tylko, więc właśnie chciałabym Wam dzisiaj pokazać nowe rzeczy, które nabyłam, powiedzmy. <laughs> Więc zaczynamy może od Shein właśnie. No i pierwsza rzecz to już jest wielki hit, w ogóle wszystkie rzeczy, które tym razem przyszły mi z Shein, ogólnie ja przeważnie jestem, znaczy przeważnie zawsze jestem zadowolona, ale tym razem to po prostu już przebiły te zakupy yy, wszystkie chyba poprzednie razy, kiedy zamawiałam coś z Shein, bo jestem tak zadowolona, no po prostu same perełki, same cudeńka. Więc pierwsza rzecz to jest coś, co ja odkąd dostałam, właśnie to będzie sweterek, odkąd dostałam ten sweterek, to każdego dnia, kiedy jest na tyle zimno, żebym mogła założyć pod kurtkę jeszcze sweter, żeby mi nie było za ciepło, to ja właśnie ten sweter noszę, po prostu przyklejam się do niego i odkleić się nie mogę, więc myślę, że na Instagramie już go <laughs> widziałyście, jeśli mnie oczywiście obserwujecie. Więc ten sweterek prezentuje się w ten sposób. Oczywiście nagram dla Was przebitki, jak te rzeczy wyglądają na mnie, żebyście mogły sobie zobaczyć. No ale właśnie ten sweterek jest taki, słuchajcie, no ten materiał, czy nie wiem jak to nazwać, no po prostu jest tak przyjemny, jest tak mięciutki, nie wiem czy widzicie, że on ma takie włoski jakby na sobie, dzięki którym on jest tak mięciutki, po prostu jest taki dosyć lejący ten e, sweter, powiedzmy, dosyć taki ciężki, ale jednocześnie, no zobaczcie, taki dosyć mocno elastyczny i naprawdę przyjemny do ciała, no mięciutki, <sighs> po prostu ideał. Ja jestem zakochana w tym sweterku. E, jak widzicie, ma tutaj taki duży, mm, duży, szeroki golf, który możecie nosić tutaj tak albo na ramionach, albo normalnie tutaj zawinięty jako taki duży golf, więc na dwa sposoby możecie sobie go założyć. E, kolejna rzecz to jest e, sukienka, taka mm, nie, niezbyt gruba, ale jednak taka jakby sweterkowa. E, I to jest rzecz, którą ciężko jest pokazać e, tutaj w ten sposób. O, zobaczcie, no nic ciekawego tu nie widać, ale zobaczycie na mnie, jak ona pięknie wygląda, po prostu seksownie, a jednocześnie tak dziennie, że możemy ją po prostu na co dzień sobie spokojnie nosić do grubych rajstop, do jakichś kozaczków. E, więc bardzo ładna sukienka, również tu z dużym golfem. Myślę, że lepiej zobaczycie ją, jak ją założę i po prostu zobaczycie, jak wygląda na mnie, bo w ten sposób, no tak jak mówię, ciężko jest mi ją pokazać. Aha, jeśli chodzi o rozmiary, bo nie powiedziałam Wam, nie wiem, czy ten sweterek ma jakiś rozmiar. Podejrzewam, że to jest one size. No nie ma metki, więc podejrzewam, że to jest po prostu one size. Ale oczywiście linki do wszystkich produktów znajdą się w opisie pod filmem, więc jeśli jesteście zainteresowane którąś rzeczą, to po prostu sobie tam zajrzyjcie i sprawdźcie. Sukienka, jestem praktycznie przekonana, że również jest właśnie one size. Kolejna rzecz, nad którą strasznie teraz ubolewam.
Ja mam duży problem, jeśli chodzi o kupowanie spodni. I zrobiłam ten błąd po raz kolejny. Miałam tego nie robić, miałam nie zamawiać spodni przez internet, no ale skusiło mnie, po prostu skusiło mnie zdjęcie, bo wyglądały tak przepięknie. No i rzeczywiście są przepiękne, tyle że niestety są na mnie za małe i po prostu jestem tak zdołowana, bo podejrzewam, że raczej e, mam taką figurę, mam szerokie biodra, dużą pupę, że raczej łatwo nie schudnę z tych miejsc, więc raczej w nie nie wejdę, ale mimo wszystko chciałam Wam je pokazać. E, Podejrzewam, że po prostu Ani je odziedziczy, bo jest szczuplejsza ode mnie. Tak one wyglądają. No są przepiękne. Wstawiam Wam może zdjęcie, jak one wyglądają na modelce, bo są identyczne, a w ten sposób ciężko mi jest po prostu Wam je pokazać, bo nie mam jak ich założyć. Są takie mm, no zwężane dżinsy z takim leciutko podwyższonym stanem. O, nie wiem, czy to widzicie. Nie są wysokie, ale są takie lekko podwyższone. E, właśnie z takimi fajnymi dziurami, takim, wiecie, ojejku, no. Tak mi jest ich szkoda, bo bardzo fajnie właśnie mi się podoba, jak te, taki jasny jeans wygląda do właśnie brązów, beży. No ale nie mogę ich niestety nosić, bo no nie dopinam się, przyznajmy się. <laughs> Okej, a w ogóle jest to rozmiar, ja na przykład z Bershki spodnie noszę rozmiar S, to jest chyba L, z tego co pamiętam. Mamy tu, oj tak, size L, okej, więc to jest L. A ja w nie nie wchodzę, więc bardzo mi przykro, ale mówię Wam, sprawdzajcie zawsze wymiary. Ja ich nie sprawdziłam oczywiście, tylko po prostu tak mi się wydawało, że będą pasować. Okej, i kolejna rzecz, którą również jestem po prostu zachwycona i uwielbiam ją nosić, mimo że jest dosyć chłodno na dworze, ale jak założę sobie sweterek pod spód, to jest okej. Jest to płaszczyk, on właśnie jest taki bardziej wiosenny, w stylu waterfall, jak widzicie tu z przodu, ma taki kołnierz wywijany. W takim oczywiście beżowym kolorze, no, mówię Wam, to jest jakaś mania ostatnio, tak, tego typu kolorów. Dosyć jest długi, taki przed kolano chyba, czy nawet do kolana samego i zawiązywany tutaj w talii. Ja go po prostu uwielbiam, tylko tak jak mówię, on jest, będzie idealny na wiosnę, bo nie ma żadnej podszewki, to jest tylko jeden ten, jedna warstwa materiału, więc zbyt ciepły nie jest. W ogóle planuję zacząć nagrywać dla Was outfits of the week, czyli po prostu codziennie e, przez jakiś tam dany tydzień będę e, robić e, takie nagrania mojego outfitu dzień w dzień i po prostu e, pokażę Wam potem zbitkę z siedmiu dni tygodnia w jednym filmie, więc jeśli taki pomysł Wam się podoba, dajcie kciuka do góry, e, to postaram się właśnie coś takiego dla Was zrobić. Ok, przechodzimy do Pull and Bear. E, I pierwszą rzeczą, którą w ogóle nie plan, to były nieplanowane zakupy, bo byłam na rozmowie o pracę w, na Westfield i yy, Byłam z moim Tomkiem, on na mnie czekał, biedny. Dosyć długo się zeszło, więc poszedł sobie do Pull and Bear, kupił sobie parę rzeczy, zobaczył, że są duże promocje, no i mnie tam wyciągnął, bo podobało mu się dla mnie spodnie. No i właśnie te spodnie na początku do mnie nie przemawiały, ale jak je przymierzyłam, to się zakochałam, zachwyciłam i je oczywiście wzięłam. Dlaczego do mnie nie przemawiały? Ogólnie, no pokażę wam najpierw. To są spodnie takie, jak widzicie, moro, takie boyfriend style, <laughs> powiedzmy. A wiecie, że ja, no tak jak mówię, troszeczkę zmienił mi się styl, troszkę bardziej elegancko się ubieram, no i mówię, kurde, no jak ja w takich spodniach? Zresztą ja uwielbiam spodnie z wyższym stanem, a one są takie raczej powinny być noszone tak, że mają taki opuszczony stan, wiecie o co chodzi, ale ja oczywiście po swojemu musiałam coś zrobić i naciągnęłam sobie je dosyć wysoko, mają tutaj taki ściągacz, więc ściągnęłam je sobie dosyć wysoko w talii i po prostu wyglądały genialnie, no naprawdę muszę przyznać, że nie spodziewałam się tego, ale wyglądają naprawdę świetnie. I właśnie na przykład z topem, który sobie kupiłam również w Pull and Bear na promocji, no wyglądają wspaniale, no to zestaw marzeń. No i właśnie ta bluzeczka, o której mówię, ona to kosztowała, no nie wiem, ze cztery funty może, ze trzy, chyba cztery. No w każdym razie jest w rozmiarze S i to jest, na początku jak ją zobaczyłam, to myślałam, że to jest sukienka, szczerze mówiąc, a okazało się, że to jest bluzka. Bo zobaczcie, ona ma tutaj, no taka jest na guziczki, rękaw taki trzy czwarte, no i jest taka długa. <laughs> Też zobaczycie, na mnie jest ciężko pokazać. W każdym razie ja myślałam, że to jest sukienka, ale ona ma tutaj, widzicie, te rozporki po bokach. No i na środku ma jeden taki wielki rozporek, więc przy mojej figurze, jakbym puściła te przody też i tył, to nie wyglądało to zbyt dobrze, dlatego ja sobie tutaj robię supełek z tych dwóch długich części z przodu, a tył puszczam i to wygląda wtedy naprawdę bardzo fajnie, podkreśla figurę, e, robi nam talię, jeśli jej nie mamy, ja nie mam tego problemu, ale właśnie fajnie nam to podkreśli talię, jeśli sobie tutaj zawiążemy. Kolejna, e, kolejny sklep, z którego ciuszki chcę Wam pokazać, to będzie Bershka. I pierwsza rzecz, e, mam ją na sobie, teraz jest to taka bluzeczka, to jest rozmiar S, to jest e, taki materiał z suede, nie wiem, ala zamsz, ala, tak, ala skóra, nie wiem jak wam to powiedzieć. Wiecie o co chodzi, ala zamsz chyba. Tak fajnie e, zachodzą dwie części na siebie i fajnie tak się marszczy, naprawdę bardzo podkreśla ciało, jest bardzo kobieca i taka trochę seksowna bym powiedziała, więc bardzo fajna rzecz. E, kolejna bluzeczka, którą kupiłam, w ogóle <laughs> bluzki, właśnie wszystkie, które Wam pokazuję z Bershki. Kupiłam sobie trzy, były po dwa funty, więc no po prostu śmieszna cena, a naprawdę bardzo fajne rzeczy. No i kolejna właśnie bluzeczka jest w rozmiarze S.
I to jest pierwsza rzecz, którą zobaczyłam i po prostu zakochałam się. Jest to bluzka w takim bordowym kolorze, który również uważam, że dosyć mm, dobrze pasuje właśnie do brunetek. Chociaż do blondynek też, ale do brunetek wydaje mi się, że trochę bardziej. E, jest to bluzeczka taka, widzicie tutaj, mm, bez ramion bym tak powiedziała. Nosicie ją w ten sposób. I ona jest taką dużą baskinką tutaj, na długi rękaw. I jest to taki trochę crop top, więc ona nie jest całkowicie długa, tylko jak widzicie, tak pod biust trochę. E, I powiem Wam, że idealnie komponuje się ze spodniami, które sobie kupiłam, za chwilę Wam pokażę, mam je tutaj, również w Bershce. Także jestem zachwycona. No i właśnie to jest zestaw marzeń już do tych spodni, które Wam pokazuję. One są w rozmiarze trzydzieści sześć, tak jak mówię, bo ja noszę eski z Bershki. I to są spodnie z wysokim stanem oczywiście, bo ja, no zresztą już wspomniałam o tym, że ja nie umiem żyć w niskim stanie. E, w każdym razie to są takie trochę marmurkowe, dosyć ciemne, e, dżinsy, wysoki stan oczywiście. No i one są, to są zwykłe dżinsy zwężane, takie do kostki, troszeczkę krótsze. E, tylko jedna rzecz, którą chcę w nich zmienić, chcę zrobić sobie dziury na kolanach, bo mam już mnóstwo takich dżinsów prostych właśnie, bez żadnych dziur, a chciałabym jedne takie, e, po prostu z wyciętymi dziurami tutaj na kolanach, więc to sobie zrobię, jakoś się tam posiepię lekko. Ale w każdym razie jestem w nich bardzo po prostu zakochana, dlatego że ja mam problem, e, tak jak wspomniałam, jeśli chodzi o spodnie. Jeśli, e, spodnie mi się podobają, a nie mają w, w, w sobie zbyt takiego, mm, nie są zbyt elastyczne, to ja niestety nie będę mogła ich nosić, dlatego że ja mam bardzo wąską talię, a za to szerokie bardzo biodra i dosyć sporą pupę, więc, e, mam naprawdę problem z tym, żeby i na górze, i na dole pasowały, więc takie, e, tego typu spodnie są idealne, bo zobaczcie, jak one się rozciągają, więc wystarczy, że tu będą dobre, a tu będą elastyczne. No i już tutaj się do mnie dopasują, także ja uwielbiam za to właśnie spodnie z Bershki, bo większość z nich jest takich właśnie mocno elastycznych, jak widzicie. Ok, i ostatnia rzecz z Bershki, pokażę Wam ją na wieszaku, no i oczywiście przebitkę na mnie, bo, e, powiesiłam ją, bo <laughs> nie mamy żelazka jeszcze w domu niestety, a ona bardzo się gniecie, jak miałam ją zapakowaną w torebce, tam ze sklepu ją po prostu zabrałam do domu, to potem jak ją wyjęłam w domu, to była jed-, taka jedna wielka zgniotka z niej, <laughs> więc powiesiłam ją od razu na wieszak, no i powiem Wam, że dosyć się ładnie rozprostowała. E, jest to taka bluzeczka zwykła, właśnie w takim oliwkowo-zielonym kolorze, rozmiar S, oczywiście za dwa funciaki. E, I to jest taka długa, długa bluzeczka. E, przód ma troszeczkę krótszy, nie wiem, czy to widzicie, i tył ma trochę dłuższy. I tutaj z boku oczywiście ma rozporki gdzieś tak na wysokości talii, więc bardzo mi się podoba ten wzór ostatnio. E, no i myślę, że ten kolor również podkreśla taki typ urody, jaki mam. Więc, y, jeśli macie podobny typ urody, to polecam, bo naprawdę bardzo dobrze się czuję w takich kolorach. No i teraz już całkowicie ostatnia rzecz, którą chciałam Wam pokazać w tym filmie, to jest właśnie, y, coś z lumpka. Y, zapłaciłam chyba, nie wiem, trzy funty czy trzy pięćdziesiąt i jest to kurteczka taka moro. O, zobaczcie, taka Taka ala koszulowa, bo ona jest dosyć cienka naprawdę, e, tutaj zwężana w talii. I mimo że ja ostatnio, no mówię Wam, mam wrażenie, że troszkę bardziej elegancki mam styl, to czasami lubię sobie tego typu rzecz założyć i po prostu świetnie się w niej czuję, więc będzie fajna również na wiosnę, kiedy już zrobi się troszkę cieplej, będę mogła ją zarzucić na jakąś koszulkę, więc również bardzo fajna rzecz. Hejka, więc pewnie zastanawiacie się, co tu robię w ogóle w zupełnie innej <laughs> odsłonie, ale dogrywam jeszcze trochę haul, dlatego że po prostu yy, w dzień, kiedy yy, nagrywałam haul, to następnego dnia dostałam paczkę jeszcze z Romwe i, i po prostu stwierdziłam, że muszę Wam te ciuszki też pokazać, bo są świetne, naprawdę jestem bardzo zadowolona, więc e, uznałam, że fajnie będzie dograć dla Was jeszcze e, resztę tych ciuszków. No i też wczoraj <laughs> byłam jeszcze trochę w mieście i kupiłam sobie dwie rzeczy z Bershki kolejne, tak. Ok, więc zacznę może właśnie od Bershki, bo jak już i tak wcześniej Wam pokazywałam kilka rzeczy z niej, to, to teraz Wam pokażę resztę. Więc pierwsza rzecz to będzie taka narzutka a la bluza coś, tylko że bez żadnego zapięcia, taka po prostu, um, żeby sobie narzucić na coś z krótkim rękawem, bo e, właśnie tak jak jestem w salonie w pracy, to e, po prostu chciałabym coś takiego mieć, żeby jak jest mi trochę za chłodno, to żeby sobie zarzucić właśnie e, na siebie, bo nie miałam za bardzo takich ani sweterków takich, e, wiecie, wkładanych e, na wierzch, a nie takich e, coś w stylu, jak tam wiecie, o co chodzi. <laughs> E, Więc to jest właśnie pierwsza rzecz, taka narzutka zwykła, ale jednak w tym kolorze oliwkowym, który bardzo ostatnio lubię, jak wiecie. I ten materiał też bardzo mi się spodobał, bo jest taki elastyczny, trochę coś w stylu sweterkowego czy bluzowego. Taki, wiecie, ciężko powiedzieć co. No i ma też fajny kapturek, więc troszeczkę coś innego, bo troszkę w innym stylu, bo ja mam wszystko takie ostatnio same jakieś sweterki typowe, więc to będzie coś innego. No i druga rzecz z Bershki to będzie już sweterek, ale też w takim stylu, taka ale narzutka. E, zobaczcie, jest prześliczny, taki z, tutaj z frędzelkami, trochę w stylu takiego poncza, jak widzicie, bo ma te fajne frędzelki, jest taki dosyć długi, asymetryczny. E, I pokażę Wam go również na sobie, bo naprawdę ciężko jest, jak widzicie, w ten sposób Wam go pokazać. Ale jest naprawdę śliczny, milutki. Jedyne co, to ja nie zauważyłam tego, ale też była ostatnia sztuka i ma tutaj taką trochę dziurkę, którą muszę sobie przyłapać jakoś tam e, igłą i nitką, żeby mi się po prostu nie rozleciał. <laughs> Ale mimo to jestem naprawdę zachwycona, jest prześliczny i taki milutki. E, no i kosztował jedyne sześć funtów, więc jak mogłam go nie wziąć? <laughs> No i dobra, przechodzimy do Romwe. Tutaj chcę już Wam szybko w miarę pokazać to wszystko, żeby jeszcze bardziej nie przedłużyć tego filmu, bo i tak będzie na pewno długi. Więc pierwsza rzecz to będzie coś, czym zachwycałyście się, jak wstawiłam tylko zdjęcie na Instagrama i było milion pytań, skąd właśnie ta rzecz pochodzi. I to jest koszula taka e, w kolorze ecru, e, w taką fajną, cienką, czarną kratę. Ja jestem zachwycona tą koszulą, po prostu uwielbiam ją. Byłam wczoraj e, na rozmowie o pracy i pracę dostałam, więc może przyniosła mi szczęście. <laughs> E, nie no, żartuję, ale po prostu naprawdę jestem nią zachwycona, jest prześliczna. E, to jest taka delikatna mgiełka, to nie jest sztywny materiał, jest taki, jak widzicie, o, mięciutki, lejący, więc naprawdę bardzo fajna. E, takie ma tutaj schowane guziczki, a jeśli chodzi o rozmiar, to nie wiem, zaraz Wam powiem, czy tu jest jakiś rozmiar. E, nie, nie ma metki, więc nie wiem, czy to nie jest czasem one size. Kolejna rzecz, z której jestem zadowolona, która mi przyszła, to jest sweterek w takim kolorze, e, jakby to określić, takim brązowo-miodowo-beżowym. Nie wiem, jak określić ten kolor, jak macie pomysł, to powiedzcie. I on jest, jak widzicie, widać to, że to jest takie fajne, milutkie futerko. Jest tak przyjemny ten sweterek dla ciała, jest cieplutki, gruby, tylko jedyne co mnie troszeczkę tak denerwuje, że on ma taką dziwną długość, zobaczcie. On nie jest ani długi, ani też nie jest taki crop top, tak jak ten sweterek, który mam na sobie, więc nie za bardzo wiem, jak go... Mm, znaczy na pewno coś wymyślę, ale <laughs> wiecie, jest po prostu taka dziwna długość, że um, nie jest ani taki, że będzie idealnie wyglądał do spodni z wysokim stanem, a do takich troszkę niższych to już w ogóle nie będzie ok, bo będzie mi widać tam trochę boczki i tak dalej. E, więc muszę sobie jakoś wykombinować, jak go nosić do e, wysokiego stanu, ale ogólnie jest bardzo milutki, bardzo przyjemny. Kolejny produkt, e, którym jestem troszeczkę rozczarowana, to jest jedyna rzecz właśnie, którą zamówiłam z Romwe kiedykolwiek, z której nie jestem zbytnio zadowolona, bo na zdjęciu niestety wyglądał trochę inaczej, a w rzeczywistości też trochę odbiega od tego właśnie zdjęcia niestety. Pokażę Wam gdzieś tu zdjęcie, postaram się przynajmniej, żebyście sobie zobaczyły, jak to wyglądało na modelce, a jak on wygląda w rzeczywistości, to znaczy no da radę go tam jakoś, wiecie, wystylizować, ale bardzo podobał mi się taki, jaki był na zdjęciu, a wygląda w rzeczywistości trochę inaczej. Jest to taki sweterek, taki ażurowy, bardzo <laughs> luźny, bardzo oversize'owy i na zdjęciu wyglądał, że ten dół jest, wiecie, ma taki ściągacz, że po prostu tak fajnie się układa e, do spodni, na przykład właśnie z wysokim stanem. Tutaj sobie spada z ramienia, no i rękawy też ma, zobaczcie, całkiem luźne, a na zdjęciu też wyglądało, że to są takie, wiecie, o, tutaj ściągnięte lekko, więc nie wiem, czy sobie może sama jakieś gumeczki tutaj nie, nie wszyję i wtedy będzie fajny. No bo jestem trochę niestety niezadowolona, ale mimo to, yy, to znaczy podoba mi się ten sweterek, ale bym wolała, żeby wyglądał tak, yy, jak właśnie wyglądał na zdjęciu. Yy, mimo to myślę, że jakoś tam dam mu szansę, jak będzie trochę cieplej, bo jak widzicie jest bardzo cienki, taki ażurowy, yy, więc na teraz zdecydowanie będzie mi w nim za zimno. No i ostatnia rzecz, którą jestem zachwycona, yy, to jest płaszczyk, trochę podobny do tego, który mam z Shein, do tego beżowego, tyle że tym razem ten jest czarny. Już Wam pokazuję, też będzie łatwiej Wam zobaczyć go na mnie, bo to jest taki płaszczyk w stylu waterfall, czyli taki bardzo, widzicie, yy, tutaj ma da-, bardzo duży ten kołnierz, tak jakby. Jest no dosyć długi, taki do kolanka, przed kolanko. Yy, no i jest też dosyć cienki, co jest yy, no niestety trochę taką słabą stroną jego. Mimo to naprawdę bardzo mi się podoba, więc na wiosnę będzie idealny. Wczoraj w nim poszłam, jak właśnie miałam tylko koszulę pod spodem, to było mi zdecydowanie za zimno. No ale myślę, że na sweterek będzie ok. Ale naprawdę jeśli chodzi o sam wygląd płaszczyka, jest naprawdę fajny, no i bardzo się cieszę, że ma kieszenie, bo ten beżowy mój nie miał kieszeni, ten kieszeni ma, jak widać, więc z tego jestem zadowolona bardzo. Postaram się Wam w... A nie, jest metka, o widzicie, jest M, rozmiar M, więc zobaczycie, jak wygląda na mnie, dzięki czemu będziecie mogły sobie dopasować, jeśli macie ochotę go kupić. Linki znajdą się oczywiście w y, opisie pod filmem. Ok, więc teraz to już naprawdę jest koniec tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, proszę o kciuk w górę. Jeśli chcecie więcej hauli lub macie jakieś fajne pomysły na lookbooki jakieś tematyczne, czy ogólnie na takie lookbooki, żebym pokazywała Wam, jak stylizuję różne rzeczy, e, zaczynając od ciuchów, kończąc na butach, biżuterii i tak dalej. E, więc dajcie mi znać w komentarzach, jeśli, jeśli chcecie takie filmy. E, I to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa! Mega jasny, taki yy, powiedziałabym po środku. Tak możecie zobaczyć z bliska mniej więcej tą konsystencję, mam nadzieję. Jak widzicie, one są takie mega... To jest taki mus, naprawdę. Ok, więc nie będę używała konturówki, bo chcę, żebyście